Decyzja o odejściu z pierwszej miłości dojrzewała w tobie długo?
A decyzja dojrzewała dwutorowo, bo jednotorowo w tym sensie, że w momencie, kiedy mój najmłodszy syn kończył 3 lata, to już wiedzieliśmy z żoną, no to teraz czas na przedszkole. A w tym samym czasie mój drugi syn, środkowy, poszedł do pierwszej klasy. I teraz ta logistyka cała u nas się kompletnie wywróciła do góry nogami, bo dzieci nieszkolne i takie w miarę nieprzedszkolne możesz wozić wszędzie, nie masz grafiku takiego żadnego zobowiązującego, że tak powiem. A teraz jest tak, że przyjazd do Wrocławia, zagranie i wyjazd to jest zawsze o jeden dzień więcej na ten przejazd. Jest to potwornie męczące, bo my naprawdę jeździmy tam i z powrotem, potem na spektakle. No a drugi tor, że no już takie, już, ale to już naprawdę miałem tak mocne poczucie, że no cóż jeszcze można po 10 latach napisać tej mojej postaci, że tam miałem fantastyczne sceny i fantastyczne mogłem rzeczy zrobić, których w teatrze takim nie mogę zrobić, bo gdybym był w zespołowym teatrze, to by mnie reżyserzy w różnych rolach obsadzali. Tymczasem teraz się obsadza na jedną rzecz i tyle. A tam mogłem zagrać i zły charakter, i dobry, i takiego pantofla, i męża pantofla, męża zdradzającego. No ja tam już wszystko zagrałem. I troszkę zaczęły być te propozycje, które ja mam grać, takie absurdalne trochę. I taki absurd, którego ja już za bardzo nie byłem w stanie dźwignąć, żeby moje zdrowie psychiczne, że tak powiem, nie uległo lekkiemu odchyleniu. Więc postanowiłem i porozmawialiśmy z panią producent w porozumieniu, że taki definitywny śmierć postaci. Ale to widzowie, nie obciążajcie się, dzięki wam żył Michał Domański, ale to nie dzięki wam zszedł z tego świata.
Czyli taka ostateczna decyzja, no bo decydując się na zakończenie wątku i śmierć, raczej no nie widzę tutaj już możliwości odwrotu i no, zmartwychwstania na przykład, chociaż podobno w różnych produkcjach różnie się dzieje.
No ale słuchaj, wiesz jak to jest. W momencie, kiedy masz coś, cały czas masz, a tam w myśli myślisz, ojej, muszę gdzieś w nowe miejsce iść, poznać nowe rzeczy, takie fantastyczne rzeczy już się kręci w Polsce, chciałbym też tam, nadaję się, jestem godny tego, żeby tam iść, ale masz cały czas tu pełne ręce tego, co masz. No to dopóki tego nie zostawisz, to tam nic nie przyjdzie. I z tą wiarą, że przyjdzie coś nowego, później trzeba odczekać, później trzeba cierpliwość mieć, że to przyjdzie, to przyjdzie. No i co? I tam odszedłem, a styczeń się zaczął od tego, że zagrałem w Teatrze u Smarzowskiego. Teraz skończyliśmy z Ksawerym Żuławskim trzeci sezon Odwilży, więc przyszły rzeczy, które sobie gdzieś w głowie mówiłem, przecież ja tam już powinienem być dawno, nie? No i one przyszły, tylko musisz coś zostawić, żeby coś przyszło. No i ten taki lęk i trzymanie się po prostu robi, że tak, no i bym tam emerytury dożył, no.
Rozumiem. Bardzo Ci dziękuję za... Myślę, że tutaj, mam nadzieję, że po tej rozmowie no nie będzie tak, że zaraz tutaj, wiesz, nasi widzowie rzucą papierami i zaczną już, chociaż może wyjdzie im to na dobre.
Idźcie w nowe, idźcie w nowe, rzućcie kontrolę, rzućcie kontrolę.
Idźcie w nowe.